Mateusz Kaniowski, razem ze mną Malik i pierwszy raz przegadamy to wszystko, co się tu wydarzyło. Siemanko.
Siemanko, witam cię serdecznie.
Humor jest tragiczny, co?
No jest, jak jest.
Może zacznijmy od początku. Co ty wiesz? Bo ja schodząc nie wiedziałem praktycznie nic. Teraz już wiem, że policja zabroniła, żeby ta walka się odbyła. Te wywiady, które zobaczycie później z innymi osobami, wtedy jeszcze tego nie wiedziałem, to już jest jeden, tak chyba ostatni, który dzisiaj nagrywam.
To jest ostatni wywiad i przede wszystkim, wiesz, jakby z naszej strony najważniejsze jest bezpieczeństwo ludzi, tak? I w tej kwestii myślę, że zrobiliśmy wszystko. Zdaję sobie także sprawę z tego, wiesz, że nasi fani i osoby, które wykupiły pay-per-view, mają teraz ogromne ale i tak dalej. Ale no cóż ci mogę powiedzieć więcej. My dopełnimy jakby ze swojej strony to, żeby ta walka Denisa i Diego się odbyła. Ona się odbędzie, termin wam dokładnie podamy i to będzie na pewno w przeciągu kilku dni. I osoby, które wykupiły pay-per-view, na pewno tą walkę będą mogły obejrzeć. I dla mnie jako, wiesz, jakby przede wszystkim też rodzica, widziałem tam dużo bardzo młodych ludzi i po prostu tak jak mówiłem wcześniej, dla mnie jest bezpieczeństwo najważniejsze i to jest jakby kwestia, którą po prostu myślę, że jest najistotniejszą kwestią w tym wszystkim.
Znaczy, ty już słyszałeś, bo to wszystko się dzieje na bieżąco. Co dokładnie policja powiedziała? Dlaczego oni blokują galę i mówią, że do tej walki nie może dojść?
Wiesz co, ja ci tego dokładnie teraz nie powiem, tak, bo ja tych informacji z różnych stron dostawałem wiele. Tutaj gadałem z jednym chłopakiem od nas zespołu, tutaj z drugim i właściwie też nie chcę mówić czegoś, co wiesz, jakby będzie potem nie do końca prawdą, bo tu różne rzeczy ludzie różnie mówią. Ale wiem no po prostu tyle, że właściwie bezpieczeństwo przede wszystkim Kaniowski, powtórzę to po raz trzeci, jakkolwiek to zabrzmi, to było jakby aspektem dla nas tym, który, wiesz, spowodował to, co spowodował, czyli to, że przerwaliśmy tą galę i interwencja służb przede wszystkim, które no zabroniły tego kontynuować.
A ty w ogóle coś widziałeś? Czy ty byłeś przy oktagonie i obserwowałeś sobie walki?
Ja cały czas biegałem, mordo. Ja byłem przy walce Alberto i też nie całej właściwie, ale ja cały czas biegałem w te i we w te, bo te drobne zamieszki już były wcześniej. Nie wiem, czy ty widziałeś, czy nie. Tam były
Komentując, widziałem, że wszyscy wstają i oglądają, że ktoś się leje cały czas.
zamieszki i te pierwsze zostały uspokojone w bardzo szybkim tempie, wszystko było super. I niestety, kurczę, no dalej one były, wiesz, jakby to, że wydawało mi się, że to będzie jakby jakiś tam konflikt, który tam jest między chłopakami, czy kimkolwiek tam z tych ludzi, on po prostu ustąpi i było wszystko super, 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 aż w pewnym momencie no zainterweniowały służby.
Wlecieli tutaj normalnie?
Tak, no w kaskach normalnie tam jest.
Bo słyszałem, że podobno, ale to też, wiesz, biorę to wszystko przez ten, ale czuję tylko gaz na ustach, jak gadamy.
Powiem ci tak szczerze, ja powiem ci jedno, że ja właściwie w tej chwili, jak tutaj z tobą rozmawiam, to sam do końca nie wiem, co widziałem w tej chwili jeszcze. Ja myślę, że ja przede wszystkim muszę pójść zjeść sobie normalnie, bo jestem wycieńczony w tej chwili już psychicznie przede wszystkim, bo to fizycznie wiadomo, jestem w stanie wytrzymać <laughs> długo bez jedzenia, ale łącząc to ze stresem w tej chwili, jestem wygłodniały, jestem o papierosach, o energetykach i w tej chwili po prostu, wiesz, jakby atmosfera jest taka, a nie inna.
Reasumując, ta walka odbędzie się dla was i wszystkie osoby, które oglądały pay-per-view i tak będą mogły ją obejrzeć. Ja natomiast chciałbym jeszcze przejść do tego tematu, żebyśmy nie zostawili tej gali, bo wiesz, w moim odczuciu nie może być tak, że przez jeden pojedynek, który się nie odbył, będziemy gadać już tylko i wyłącznie o tym i zapomnimy, że było pozostałych 8 walk.
Wiadomo, wiesz, powiem ci tak szczerze, Kaniowski, sorry, że tak przez nazwisko wiem, że tego nie lubisz, ale już teraz, wiesz, stało się. Do czego przejdę? Jakby ja rozumiem też rozczarowanie w 100% naszych odbiorców i jakby bierzemy to na klatę jako High League, ale no to, co możemy zrobić i to, co jest w naszej mocy w tej chwili, czyli to, że ta walka się odbędzie dla osób, które wykupiły pay-per-view, żeby nie mylić tego z tym, że za darmo, bo jakkolwiek to zabrzmiało, to co powiedziałem, nie będzie to walka dla tych, którzy nie wykupili pay-per-view. Walka odbędzie się dla tych, którzy wykupili pay-per-view. Zrobimy zajebiste studio, gdzie to się jeszcze okaże. I jakby no <laughs> ta walka nastąpi, wiesz, śmieszki śmieszkami teraz.
Na pewno nie w Gdańsku.
To by się humor, widzę, bardzo dobrze trzyma.
Nie no słuchaj, trzeba lekko rozładować atmosferę.
Wiem, ja sobie zdaję z tego sprawę też.
Ja właśnie też bym chciał, żebyśmy tak mogli też chwilę pogadać normalnie, słuchaj, bo nie chcę tego tak zacietrzenia.
Ja jestem, wiesz co, ja powiem ci szczerze, że ja jestem bardzo słaby w takich jakby kwestiach, w sensie w kwestiach tego typu, żeby, znaczy umiem ukrywać emocje, wiadomo i tak dalej, ale z drugiej strony w tej chwili, kurczę, chcę też, żeby ci fani wiedzieli, że mi z tym tak samo jest chujowo, wiesz, o co mi chodzi?
No nikomu nie jest fajnie. Też jak musiałem powiedzieć, że nie ma tej walki i nagle się musiałem pożegnać.
Ja do ostatniego momentu jeszcze, wiesz, jakby jak ta policja tam wjechała i tak dalej z tyłu, myślałem, że to wszystko tym bardziej będzie pod kontrolą, te zamieszki i tak dalej, ale jednak decyzja była taka, a nie inna i ja wchodząc do tego ringu, musząc to ludziom powiedzieć, bo taką czułem potrzebę, na początku myślę, kurde, może Pawłowski, może Kaniowski przekaże informację, ale z drugiej strony sobie myślę, wiesz, no reprezentujemy ten High League, stoimy za tym i właściwie zrobiliśmy to, co mogliśmy zrobić i powtarzam raz jeszcze, na widowni było dużo młodych ludzi i wiesz, jakby no to jest dla mnie najistotniejsze. Dla mnie jest najistotniejsze to, żeby, kurczę, ludzie bezpiecznie wrócili i to, żebyśmy my nie robili czegoś, co może spowodować w efekcie czyjeś, wiesz, uszczerbki na zdrowiu. Przede wszystkim.
Nie wiem, co gadam Kaniowski już w tej chwili, powiem ci szczerze, momentami tak
Nie no, mówisz mądrze. Jeszcze chcę pogadać z tobą na temat Alberto, bo widziałem, że przeżywałeś to wszystko.
przeżywałem, owszem, tak jak mówiłem ci wcześniej zresztą. Ta walka była taka, no dosyć ciekawa, w sensie wszystkie trzy rundy były po stronie Alberta, to widziałem na pewno. Wydaje mi się, że ta walka przez Alberta mogła być zakończona wcześniej, tak z mojego punktu widzenia i obserwacji. Aczkolwiek, no, Dubiel naprawdę pokazał kawał charakteru, mordo. W sensie takim, wiesz, że to jakby ta walka w moim odczuciu w ogóle nie wiem, czemu sędzia jej nie przerwał w drugiej rundzie, bo była taka jedna z...
Dubiel serducho pokazał.
Dubiel pokazał serducho i mu to zresztą powiedziałem też, propsik dla ciebie, Dubiel, szacuneczek tak samo za postawę i ogólnie to, jak się zaprezentowałeś w tej walce. I co? <coughs> Myślę, że wiesz, Dubiel tak naprawdę też w tym starciu nie miał tyle, właściwie no nic nie miał do stracenia, wiesz, to Alberto miał do stracenia i tak jak wcześniej podejrzewałem też, że te wejścia w parter będą takie dynamiczne i takie znienacka, to one były, ale Alberto sobie bardzo fajnie radził z tym, widziałeś zresztą.
A powiedz mi, kto dla ciebie jest największym zwycięzcą tej gali? Kto najwięcej ugrał na tej gali?
Największym zwycięzcą? Nie wiem, kurde, to teraz takkolwiek śmiesznie zabrzmi, ale nie wiem, czy kto ugrał na tej gali, kurczę, no. Osoby chyba, które zrealizowały w tej chwili swój cel. Czyli jakby, wiesz, no mi jest cholernie, cholernie, nie chcę przeklinać, kurde, szukam takiego zastępczego słowa, więc sorry, mordy.
Luźno.
Mi jest chujowo po prostu, jakkolwiek zwał, tak zwał. I kto na tej gali najbardziej wyszedł ten? Myślę, że Dubiel na pewno wyszedł dobrze na tej gali, jako walkę, którą pokazał i swoje serducho. Bo Alan też zajebiście wypadł, powiem szczerze. Ja się nie spodziewałem takiego rozwoju sytuacji w tej walce. Właściwie no tam taki kurde był
Dawid Załęcki jeszcze.
Dawid Załęcki też, ale ja tą walkę jakby, jak ma być szczery z tobą, najmniej w szczegółach widziałem, powiem ci szczerze. Widziałem początek i taki i już tak średnio po 40 sekundach wiedziałem, że ta walka będzie, czyli wiem, to wiadomo, że tak przez długie wiem, w sensie w cudzysłowie, tak? Ale przeczuwałem, że ta walka będzie wygraną dla ojca Denisa. Te kopy naprawdę soczyste takie wchodziły, kurde. Ja sobie nawet nie zdawałem sprawy, że ten facet ma tyle pary.
Że Dawid skończy Alana szybciej niż Denis. To w ogóle był szok.
Czy to wiesz, to jakby też inna kwestia, bo wiadomo, tamta <laughs> walka była starciem zupełnie innym, wiesz, tutaj ta walka była zbliżona, mimo że było też więcej, ale no chłopina ma parę w nogach i w łapach, po prostu, tego inaczej nie da rady nazwać.
Mam rekord. Pomijając tę sytuację, jak ty oceniasz galę?
Fajnie było, wiesz, ja też, kurde, no mówię, Ja w takich momentach jak teraz w tej chwili właściwie, wiesz, do mnie to wszystko dojdzie, ja to za każdym razem mówię, tak samo pamiętasz ostatni wywiad z tobą, do mnie to wszystko dojdzie pewnie jutro, pojutrze i wtedy będziemy mogli się spotkać jeszcze raz, pogadać sobie tak, wiesz, bardziej luźno. Ja w tej chwili to, co czuję, to jest po prostu smutek, wkurwienie, głód, brak sił taki, wiesz, który wynika z tego, że jednak cały czas zapieprzałem, kurde, miałem w tej butelce po wodzie napój energetyczny, dwa wlane i chodziłem z tym, po prostu popijałem i miałem tutaj swój ten elektryczny papieros, którego w ogóle właściwie nie palę, ale na potrzeby tego, żeby nie musieć wychodzić i jakieś tam, powiedzmy, udogodnienie czuć, latałem sobie z nim. Nawet nie wiem, gdzie on teraz jest.
Jeszcze ostatnie pytanko. Masz pomysł, kiedy ta walka się odbędzie?
Myślę, że co mamy dzisiaj, niedziela czy sobota już?
Sobota, może już po północy, jest to niedziela.
Myślę, że mordo, w przeciągu tygodnia ta walka się odbędzie. To kilka dni właściwie, no bo co, my teraz w tej chwili musimy przygotować jakieś fajne miejsce, żeby ta oprawa też nie była byle jaka, tak? Przygotujemy sobie fajne miejsce, zrobimy ring, oktagon właściwie, studio fajne. Ja pomyślę też nad tym też właśnie, w jaki sposób będę mógł to zrekompensować swoim fanom przede wszystkim, bo do mojego występu też przez to między innymi nie doszło, który mieliśmy dzisiaj zrobić z Kaziorem do kawałku Selfmade. Pomyślę, jakby to też, już mówię, to jest na tyle świeże jeszcze w tej chwili i tyle jest emocji wokół tego, że nie chcę rzucać jakimiś obietnicami, wiesz, na wiatr. To, co mogę obiecać ze swojej strony, to na pewno to, że dotrzymamy tej walki i ta walka się odbędzie. W najbliższym terminie, myślę, że to będzie około tygodnia. I ja coś sobie po prostu muszę w głowie ułożyć albo jakiś fajny scenariusz do tego dopisać, żeby miało to też takie, wiesz, co chodzi, jakby ze strony Malika jakiś tak zwany bonus. W tym przypadku wiadomo, o bonusie <laughs> ciężko mówić, bo to jak zwał, tak zwał, ale daliśmy dupy pod tym względem, ale no coś wymyślimy, myślę. I tak samo chciałbym, żeby moi fani przede wszystkim też mieli na uwadze to, że jak byłem pewnie młodym człowiekiem, to też pewnie jakby spojrzałbym na tą sytuację w taki sposób, żebym tak, a nie inaczej myślał i rozczarowania nie ukrywał. Ale zdajcie sobie z tego sprawę, kochani, że jakby no, ja mam sam dzieci i młodych ludzi mam kuzynów, siostry cioteczne, braci ciotecznych, którzy są najprawdopodobniej w wieku, kurczę, main audience'u High League'u. I po prostu na to patrzę w taki sposób, wiesz, że pod koniec dnia to, co jest najistotniejsze, po prostu musi być najistotniejsze, a w tym przypadku było to bezpieczeństwo.
Pierwszy raz nikt nie mówi o afterze po gali, tylko wszyscy chcą chyba ogarnąć to wszystko. Dzięki, Malik.
Dzięki, mordo, trzymaj się.
No i co? Damy wam znać wszyscy, ja też między innymi, kiedy ta walka się odbędzie i wszystko zostanie rozwiązane, tak jak być powinno.
Pozdro, mordy. GM2L.